Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę na temat wycieku zwiastunu na sezon trzeci rozdziału drugiego. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry tam na dole, tak aby ten materiał trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem. Pamiętajcie też, że na kanale trwa obecnie konkurs na dwadzieścia tysięcy fałdolców. Link do filmu konkursowego znajdziecie w pierwszej linijce opisu. A więc tak, pozostało dokładnie dziesięć dni do rozpoczęcia sezonu trzeciego w rozdziale drugim. Jak chyba wszyscy dobrze wiedzą, zawsze przed startem nowego sezonu gracze tworzą pełno konceptów, karnetów bojowych, nowych map oraz zwiastunów na nowy sezon. W tym przypadku nie mogło być inaczej. Jednakże dzisiaj przedstawię wam zwiastun nowego sezonu, który do tej pory jest uznawany za prawdziwy. Trimix, czyli pewien youtuber, który tworzy różne koncepty Fortnite'a, stworzył właśnie swój trailer. Jego umiejętności w tworzeniu takich rzeczy są na naprawdę bardzo dużym poziomie. Jak ktoś jeszcze nie wie, to właśnie on stworzył własny karnet bojowy, którego ludzie na TikToku nagrywali i mówili, że mają już nowy sezon. A więc teraz na ekranie macie jego zwiastun. Na samym początku całego zwiastunu mogliśmy zobaczyć, jak inżynierka, czyli postać, która pomaga Midasowi przy maszynie zagłady, zakopuje jego zwłoki. Czyli prawdopodobnie Trimix miał na myśli to, że Midas został zabity podczas wielkiego eventu, a inżynierka zakopała jego zwłoki. Zaraz później mogliśmy zobaczyć samą inżynierkę, czyli postać, która ma pojawić się w karnecie bojowym następnego sezonu. Zaraz później widać kolejną postać, która wyskakuje z domku prosto do wody. Cały ten zwiastun został wykonany na podstawie ostatnich przecieków na temat nowego sezonu. Przynajmniej teraz już wiemy, kto wykonał grafikę, która miała być spoilerem nowego sezonu. Została ona przedstawiona w połowie całego fanowskiego zwiastunu. Na samym końcu również została przedstawiona podwodna miejscówka, w której przewodzi Aquaman. I to chyba wszystko z takich ciekawych rzeczy w zwiastunie od Trimixa. Pamiętajcie, że jest to zwiastun stworzony przez jednego z graczy i jest on nieprawdziwy. Kilka osób podsyłało mi ten zwiastun, mówiąc mi, że jest to prawdziwy zwiastun na nowy sezon. Dlatego też nagrałem dla was ten oto materiał, w którym wyjaśniam, że jest to nieprawdziwy zwiastun. Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec tego odcinka. A wy pamiętajcie, by w komentarzach dać znać, co wy sądzicie na temat tego oto zwiastunu na sezon trzeci. Kolejnym tematem dzisiejszego odcinka będzie ostatni etap maszyny zagłady. Dzięki osobom, które przeszukują pliki gry, dowiedzieliśmy się, jak będzie wyglądał ostatni etap maszyny w pokoju Midasa.
Jak widać na ekranie, maszyna będzie już cała wytwarzać energię, ale mi osobiście wydaje się, że już jesteśmy na tym etapie. Wiemy tyle, że maszyna zagłady to przedmiot, który będzie głównie wykorzystywany w wielkim evencie. A kolejnym tematem będą włazy dookoła agencji. W internecie pojawiło się pełno filmików, które przedstawiają rzekomy wyciek otwarcia włazów. Teraz macie ten filmik na ekranie. Jak widać, wygląda to naprawdę fajnie i jest zrobione na bardzo wysokim poziomie. Jednakże musicie pamiętać, że nie jest to prawdziwy przeciek, tak więc nie nastawiajcie się, że stanie się coś takiego na mapie. I to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. A jeżeli ten materiał wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry tam na dole, tak aby ten materiał trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!